A dzisiaj szybki poradnik, jak zmienić na swoim Mi Bandzie y, szóstce, z czego wiem, to też to działa na, na piątce, ym, ten ekran. Tutaj macie już zapisane, jeżeli macie, tutaj macie trzy podstawowe, to ja sobie pobrałem. Mogę sobie zmienić, wtedy mi na Mi Bandzie się pojawi. Albo wybierzecie sobie jakiś tutaj ze sklepu, wchodzicie tutaj, musicie wejść w urządzenia i tutaj wam pojawi się, oj, gdzie tu jest shop? Pierwsze okienko, sklep, nie wiem jak to się tłumaczy na polski, bo ja mam przez przypadek ustawione na niemiecki. I tutaj możecie sobie wziąć, klikacie, możecie tutaj sobie zmienić kolor, synchronizować. Klikacie ten przycisk pomarańczowy i ten, i wtedy macie synchronizowane. Tego teraz nie będę robić, bo to by zbyt długo trwało, ale możecie zobaczyć. No, no to pa. No, to do zobaczenia, pa.